Cześć, witam Was już w kolejnym vlogu. Tym razem, jak widać, z samochodu. Właśnie znajduję się na promie. Julia w tej chwili jest razem ze swoją drużyną, ale za chwilę do mnie dołączy i jedziemy do Elnesvågen, do wioski, która znajduje się na lądzie, troszeczkę oddalonej od Molde jeszcze, troszeczkę w innym kierunku niż Molde, a jedziemy tam ze względu właśnie na mecze handbalu. Wiecie, że Julka gra w handbal, więc tak, dziś jest ten dzień, kiedy mamy mecz na wyjeździe, więc jadę razem z nią. Nie mamy Bóg wie jakich potrzeb, ale po drodze jeszcze zrobię zakupy w mieście, bo jak wiecie, promy nam podrożały. Troszkę teraz to wszystko inaczej wygląda, więc nie będę często jeździć do miasta, więc przy okazji, kiedy już jestem na lądzie, zrobimy małe zakupy. Chyba czas się trochę poskarżyć, bo tak cały czas tryskać energią, no to też nie ma jak. Otóż, moi drodzy, ostatnio od 2 dni jestem cały czas zestresowana i cały czas coś mnie irytuje. Wczoraj jechałam na moją zmianę nocną i wyskoczyła mi jedna sarna, druga stała gdzieś tam obok w krzaczkach i zatrzymałam się na ulicy. Stwierdziłam, że poczekam, aż ona sobie przejdzie albo po prostu zdecyduje się wrócić do lasu, zanim wpadnie mi pod koła. Zdążyłam ruszyć, nie wiem, może miałam z 20-30 km na liczniku, wyprzedził mnie bus i pierdzielnął w kolejną drużynę saren, a właściwie w jedną sarnę, ale kilka przebiegło. Jak mnie facet wkurzył, jak zobaczyłam, że się nie zatrzymał, zdążyłam po prostu mu zamigać światłami, no i w końcu zawrócił. No bo słuchajcie, te zwierzę z ulic, no to trzeba sprzątać, albo przynajmniej zgłaszać, żeby ktoś przyjechał i posprzątał. I u nas właśnie na wyspie też jest taki alarmowy telefon. No i w skrzynkach pocztowych mieliśmy chyba przed sezonem, jakoś koło lata, może już dosyć dawno temu, przyszły takie żółte nalepki, w których zaznaczamy właśnie drzewo, albo te zwierzę, albo właśnie jakieś miejsce, żeby tej osobie, której zadzwonimy i zgłosimy, że potrąciliśmy zwierzę, żeby zaznaczyć miejsce, w którym miejscu ma zacząć poszukiwania albo ciała, albo zwierzęcia, które zostały potrącone, bo wtedy taki leśniczy przyjeżdża z psem tropiącym, jeżeli to zwierzę jest na tyle tomne, żeby uciec, no to przyjeżdża z psem tropiącym i tropi te zwierzę i po prostu no już zabija, żeby się te zwierzę nie męczyło, bo słuchajcie, to jest bardzo ważne, bo te zwierzęta strasznie później konają w lesie, więc lepiej niech już osoba, która się tym zajmuje, no po prostu skończyła żywot, żeby te zwierzę się nie męczyło. Ja wczoraj po prostu myślałam, że wyjdę z siebie i zacznę płakać, bo widziałam, jak ta sarna jeszcze kona i po prostu ku mojemu zdziwieniu wyszedł człowiek z samochodu, który był dość starszy, myślę, że nawet no, po 65 roku życia spokojnie, więc Nie wiem, po prostu jeżeli ktoś się zatrzymuje na drodze, no to znaczy, że coś się dzieje, albo ktoś przechodzi, albo zwierzę przeleciało, albo potrzebuje jakiejś pomocy. Nikt nie jedzie sobie 15 km czy 20 km na godzinę. To ta pierwsza sprawa, która mnie zbulwersowała. Druga sprawa to pogoda. No cholera, przed świętami jak zaczęło lać i wiać, tak po prostu pogody nie ma. To są jakieś takie krótkie odcinki, które trwają, nie wiem, z 3-4 godziny, tak jak teraz na przykład, kiedy właśnie jestem na promie, jest ładna pogoda, albo wtedy, kiedy jestem w pracy. Tak, to cały czas wieje, leje i jestem już tak zmęczona tą pogodą. Czemu u mnie nie ma zimy? Czemu nie ma temperatury, nie wiem, na minusie, tak jak w listopadzie, że można było sobie wyjść do jeziorka na jakieś łyżwy? Czemu u mnie nie ma śniegu? No po prostu ten klimat tak się zmienia, że to jest jakaś masakra i tak mnie denerwuje już ta pogoda. Fakt, że za chwilę wybieram się na urlop, ale no ile można żyć w kraju, w którym wiecznie wieje i pada. Współczuję i pozdrawiam ludzi, którzy mieszkają w Bergen, bo tam to słyszałam, że pada 360 dni w roku, a ludzie, którzy się tam rodzą, dostają po prostu kalosze i parasol w zestawie przy porodzie jako becikowe. Ale to tylko taki żarcik. Jak widzicie, żarty dalej mnie nie opuszczają. W pracy jeszcze całkiem znośnie, ale ciągle coś, ciągle w domu jakieś obowiązki, ciągle wszystkiego jest za dużo, a za mało jest czasu. Ja nie wiem, czy to się bierze stąd, że nie lubię marnotrawić czasu, że później po leżeniu na przykład na kanapie, na której ostatnio leżę często, no to mam jakieś takie wyrzuty sumienia. No ale tak to już w życiu bywa, niestety. No i udało nam się dojechać. Już zostawiłam sobie Julkę pod halą i pędzę do Remy zrobić jakieś zakupy, bo Julka musi się rozgrzać tak czy inaczej godzinę przed meczem, więc spokojnie ogarnę stację benzynową i jakieś właśnie małe zakupy, żeby już nie tracić czasu w Molde. No, także idziemy robić zakupy. A w Molde chyba kupię sobie warzywa, bo może uda mi się podjechać do sklepu azjatyckiego, a jak wiecie, tam warzywa są dużo tańsze. No i liczę na to, że znajdę majonez winiary w azjatyckim i zrobię jakieś zakupy makaronowe na zapas ryżowego makaronu i takich rzeczy, które używam stricte do kuchni tajskiej. Także będzie na pewno coś fajnego. No, to nie wszystko jest w porządku. Jak widać, znowu siedzimy w maku, ale jesteśmy mega głodne. Nie róbcie tego. Nie róbcie tego zbyt często.
O, to jeszcze tylko ścisłe centrum nam zostało i warzywka i wracamy w końcu do domu, bo powiem szczerze, że już jest chyba godzina 15, jestem już wykończona. W sumie nic takiego nie robiłyśmy. Tu mecz, trochę stresu związanego z meczem.
Ja jestem bardziej wykończona.
No i człowiek zmęczony. Co za koszmarna pogoda, leje i leje, nic poza tym. Oczywiście co, poszłyśmy z torbami w normalu, jak zwykle. 7 stów zostawione i to za głupią chemię. I kocie żarcie. Armagedon znowu w Norwegii ostatnio dostajemy po tyłku. No i mamy warzywka w Azji. Spójrzcie na to. Nie mam zbyt ciekawych zakupów tym razem. Same nudy, jakieś maszynki do golenia dla starego i trochę chemii z... jak ten sklep się nazywał? Normal, z Normal. Tutaj mam do czyszczenia lodówek. To jest chyba niemiecka firma, jak się nie mylę, coś mi się tak wydaje. Pies odejdzie i przestanie mnie tu wylizywać, jak zwykle, bo Tośka jest wszystkiego ciekawa i się stęskniła, bo już jest 5. godzina. Jakieś chusteczki do takiego szybkiego przetarcia mojej toaletki. I tam są dosyć tanie, jeżeli chodzi na norweskie ceny, gubity dla psów i kotów. I oczywiście moja ostatnia rudość tak mi przypadła do gustu, że kupiłam jeszcze jedną. Aczkolwiek nienawidzę tej firmy. Ostatnio naprawdę staram się jej nie kupować, a wszystko to, co mam, to tylko zużyję, żeby, wiecie, nie wywalać pełnych opakowań i żegnam się z firmą L'Oreal. Ostatnio zaczęłam też kupować trochę bardziej takie naturalne kosmetyki, jeżeli chodzi o pielęgnację, nie do końca mycie. Finish do czyszczenia zmywarek po ostatniej zmywarce, którą musiałam wywalić, no to raz na jakiś czas trzeba umyć takim specjalnym płynem właśnie zmywarki, żeby w gumach nie zostawały śmieci, bo jak otworzycie drzwi od zmywarki, to są gumy i w tych gumach jest Armagedon. No i jakieś whiskaski dla kota. Tu mamy maszynkę do golenia wielorazowego użytku i jest to maszynka podróżna, ma takie swoje pudełeczko, jest to maszynka dla Julki. Ja potrzebowałam tylko wkładów, a ze względu na to, że tu są 3 wkłady, to super, to ja będę miała wkład zapasowy. No i Julia kosztowała 179 koron, bardzo dużo, bardzo drogie takie rzeczy są tutaj w Norwegii. Kolejne gubity dla Tośki. No i jakiś taki cleaner do kuchenek indukcyjnych, Power Creme, bielizna Julki i jeszcze jedne jednorazowe maszynki. Ale co Julka sobie fajnego kupiła? Mamy, naprawdę nie robiliśmy zakupów z ciuchów, ale Julia sobie kupiła strój w normalnej cenie. Weź go, Julka, rozłóż tam na tym.
On kosztował 300 koron.
300 koron.
Mega dużo, ale wygląda w nim ślicznie. Szkoda, że jest biały, bo białe stroje bardzo szybko się wykańczają, więc będzie musiała o nie <laughs> dbać w basenie, bo jak wiecie, chlor też bardzo niszczy, ale strój jest naprawdę prześliczny, ma piękne plecy i Julka w nim wygląda fantastycznie, ale ona może sobie pozwolić, bo jest bardzo młoda, bardzo fajnie zrobiony, no ale rozmiar jest 36, no ale cena, słuchajcie, jest bez promocji 299 koron.
To jest strój do zdjęć.
No to trochę sporo. Mam nadzieję, że będzie jej służył, no i fajnie, bo ten strój też ma podszewkę, więc wszystko tak jest tu fajnie wykonane, nic nie prześwituje. Ciężko coś nagrać, bo Julia cały czas piłuje Chopina. Co my tu mamy? Warzywka z Habibi, oczywiście jest trochę. No i pęczek mięty był w cenie 15 koron. Wzięłam dwa, bo Julka chce taki soczek, ale ta mięta też jest dobra, żeby tak ociepnąć nawet do wody i zmienić smak wody, jeżeli ktoś nie lubi. No i zamierzam upiec ciasto. Ciasto, które nazywa się Israel Kake. Nie jestem pewna, czy to ciasto jest już na moim kanale Bistro na Fiordzie. Jeżeli go nie ma, to pewnie pojawi się i będzie. I do tego ciasta potrzebny jest czekoladę pudding. To jest czekoladowy pudding taki w proszku, taki proszek do czekoladowego puddingu i karmel puddingu. Je można dostać w Norwegii. Nie mam pojęcia, czy w Polsce znajdzie się taki zamiennik z podobnym składem, dlatego zbliżę Wam skład, żebyście mogli sobie nawet przetłumaczyć i zobaczyć, czy może gdzieś tam w Polsce na półkach też jest podobny skład. I można coś tam wykombinować, bo te ciasto jest po prostu bardzo, bardzo dobre, obłędne wręcz, więc zapraszam na kanał Bistro na Fiordzie. Tam pewnie znajdzie się przepis. Nie wiem, czy dzisiaj je będę piekła, czy jutro, ale będzie. Nic ciekawego, same warzywa. Ja też kupuję mnóstwo mrożonek. Aparat mi szwankuje i nie łapie ostrości. O. Kupuję mnóstwo mrożonek i już Wam mówię dlaczego. Bo są w Norwegii dużo tańsze niż zakup takich warzyw. Te warzywa są z Asia Boutique, ale jeżeli miałabym je zakupić u siebie w sklepie, zapłaciłabym co najmniej 2 razy więcej. Pomidory w tym sklepie są przez cały rok kosztują 25 koron za kilogram i są to takie duże pomidory. Ja nie wiem, czy ten Turek sprowadza je z Turcji, ale one są naprawdę dobre i smakują jak pomidory. Dla porównania, Julia, podasz mi pomidora z... Dla porównania mamy tutaj pomidor ze sklepu norweskiego, z Coop-a. No to sami zobaczcie. No i te pomidory kosztują powyżej 30 koron za chyba kilogram albo za opakowanie nawet, gdzie leżą tylko 4 pomidorki. Jeżeli chodzi o mrożonki, no to tu już jest od 8 koron do chyba 18 koron za opakowanie. Różne, do zup, do ryżu, do kaszy. Tutaj znalazłam nową mieszankę i tutaj jest mieszanka Fasolek i groszku, chyba z przyprawami. I pomyślałam, że fajnie, bo wymaga tylko 5 minut zagrzanie takiej mieszanki, ale można byłoby ją zmieszać właśnie z ryżą albo z kaszą. Do tego dodać jakiegoś gotowego kotleta lub jakieś właśnie piersi z kurczaka z piekarnika i obiad jest tak naprawdę na szybko gotowy. Udało mi się znaleźć też takiego kurczaka całego właśnie do rosołu. On jest mały, ale spokojnie duży gar na tym ugotuje. Chyba kosztował 60 koron. No i takie blandingi kupuję właśnie do zupy. Niespodzianka, dzisiaj była pierś z kaczki w Remie w Elnesvågen, w którym byłam na meczu. Słuchajcie, zobaczyłam cenę za kilogram piersi z kaczki 300, chyba 89 koron, jak się nie mylę, czyli 150 zł kilogram piersi z kaczki. To jest po prostu nienormalne. No ale cóż, tak to jest. Jeżeli chodzi o wędliny, to są bardzo paskudne, jak wiecie, mają bardzo dużo E, dlatego ostatnio mój mąż zajął się wędzeniem. I tak tu kupujemy takie szynki, one są surowe i mają na sobie już takie sznureczki. Trzeba je tylko zamarynować i chyba leżą w marynacie jakieś 5 dni. Przepis jest z internetu. I mój stary ukochany po prostu je wędzi i naprawdę wychodzą dobre. Później parzy w gorącej wodzie i mamy swoją szynkę. Jedna szynka kosztuje chyba 56 koron do 64. Ja je kupowałam w Remie. No i takie pierdoły. Ale najciekawszy to jest chyba tutaj kartonik. Jula się odsunie, bo meble nie są na blacie do siedzenia. I ten karton jest z Niemiec. Czas go rozpakować, bo mi tutaj zalega. I ostatnio jak byłam z Małgorzatą w Niemczech, to robiłam takie, można powiedzieć, zakupy przyjemności, bo nie ma tutaj nic stricte takiego mocno potrzebnego. Może oprócz tutaj tego odplamiacza, który jest rewelacyjny, mi spiera wszystko ten odplamiacz. Wcześniej miałam właśnie w sprayu, tutaj jest no w spryskiwaczu takim trochę bardziej w płynnej konsystencji, ale i tak z niego wychodzi pianka i on jest do wszystkich plam. Ja go używam dosłownie na wszystkie plamy i kupuję go właśnie w Niemczech, chyba w Realu, nie pamiętam ceny. Mam tu dwie herbaty zielone z Biedronki, bo ostatnio bardzo mi się chce pić i te herbaty mnie zaspokajają. Tu mam jakąś Hanuta i to jest chyba od Nutelli z Ferrero, tak. Nie polecam Ferrero, nie polecam Nutelli, bo bardzo złe opinie, podgrzewają olej palmowy za wysoko, który staje się rakotwórczy. No ale nie wiem, co mnie podkusiło. Tu jest taka glazura, to jest taka galaretka, którą wylewa się na świeże owoce i ona zastyga w ciągu 5 minut. I tak w Niemczech właściwie to próbowałam i tak to jadłam, że na biszkopt wykładało się owoce, rozrabiało się tą galaretkę, taką żelatynę jakby z wodą, polewało się owoce, w 5 minut zastyga. Kroimy później na kawałki takie ciasto i dodajemy do tego na przykład bitą śmietanę w sprayu i ciasto jest gotowe. To jest bardzo fajne. Ja kupowałam tylko do ciemnych, ale mam też do jasnych owoców, bo są dwa rodzaje. Taka różowa i jest jeszcze taka niebieska.
Julia, nie pomagasz mi siedząc tutaj. Szukam jej. O! I ta niebieska, ten rodzaj jest do jasnych owoców, do mandarynkowych, do brzoskwiń, do bananów i do winogron. Jakieś takie jasne owoce, jeżeli chcemy położyć. Nie wiem, jaka jest różnica, bo one są bezbarwne. Może ta jest lekko zabarwiona na czerwono i one takiego smaku nie dają, są słodkie, ale nie smakują jak żelatyna. Julka, nie przeszkadzaj. Tutaj mam jeszcze dwoje herbaty. Mam tu te proszki właśnie do kąpieli, których ja używam. W ogóle ta świetna firma jest, jeżeli chodzi o kąpiel i relaks kąpielową, to Kneipp jest bardzo fajny. Do tego jest tutaj płyn do kąpieli i do tego płynu dobrana jest jeszcze pianka do mycia ciała. Też jest bardzo fajne, wydajne. Używałam już wcześniej tych firmy i jest naprawdę rewelacja. Tu są pijanki do mycia ciała, które lubi Julka i tu jest Cotton Candy. One są dostępne w Niemczech w DM-ie. I właśnie takie typowo chemiczne zakupy robiłam w DM-ie. Eukaliptusowe cuksy na gardło, bardzo dobre, pewnie mają cukier, nawet nie wiem. Ale zamiast jakichś tabletek czy coś, to fajnie jest nawilżać gardło w czasie choroby właśnie tymi eukaliptusowymi cukierkami. Mam tu jeszcze sos curry, sos cygański, bo naprawdę w Niemczech jest mnóstwo dobrych takich sosów. Ten cygański sos jest dobry do zupy gyrosa, która jest na kanale u Kaśki Opolanki. Tylko dla mnie ta zupa gyros jest trochę przesadzona, jeżeli chodzi o tłuszcz. Ale próbowałam, jest dobry. Tu jest jakiś żel Balea dla mężczyzn i ja wiem, że alkoholu tutaj nie powinno być na tym kanale, ale powiem Wam, że te wino Rose Hugo, one też jest dostępne w Szwedzie. Na lato jest rewelacyjne z kostkami lodu i one ma tylko 6,9% alkoholu. Są różne smaki i jest bardzo lekkie, taki aperitif bym powiedziała, nie jakieś wino. Także ja mam tutaj 3 butelki, chyba będą czekać na cieplejsze dni, bo latem one naprawdę najbardziej smakują. Cytrynowe. Co tutaj jeszcze mamy? Tu mam płyn do kąpieli. Jeszcze jeden z tej samej firmy Kneipp i tu jest eukaliptus i mięta. Kupiłam ze względu na to, że w czasie choroby właśnie fajny zapach, mocno miętowo-eukaliptusowy, który może oczyścić trochę drogi oddechowe. Fajnie do gorącej kąpieli. Myślałam właśnie o gorączkach, o jakichś przeziębieniach, takich trochę załamaniach zdrowotnych. One chyba były po 4 albo 5 euro. Jakieś takie zimowe czekoladki z Ritter, bardzo dobre. Tu mam jakiś dezodorant chyba dla Julki z Balea. No, żelki. Nienawidzę żelków. 3 paczki na cały rok Julce powinny starczyć. Nie kupuję jej tego w Norwegii i jeżeli dostaję gdzieś w paczce, to dostaję. Tutaj ma 3 paczki i naprawdę rzadko, rzadko jej kupuję. Płatki migdałowe, 90 chyba centów kosztują w Niemczech, czyli wychodzi za taką paczkę 4 złote. W Polsce one też są drogie, ja kupowałam też w markecie Frisco i tutaj mam do rozpakowania jeszcze 4 kartony, ale to już jutro zrobimy po Food haul zakupowy z Frisco i mnóstwo kawy. Kawy, która w Niemczech okazała się naprawdę, jeżeli chodzi o jakość, to chyba trochę tańsza nawet niż w Polsce. Tu mam jakąś lungo i tu jest kawa jeszcze karmelowa i czekoladowa. Mniej więcej wygląda ona tak. Nie pamiętam, jaki jest jej koszt. Jeżeli chodzi o intensywność, to jest 4 na 10, czyli dupy nie urywa, za przeproszeniem. Ale smak jest waniliowy, do latte będzie super. Tu mam jeszcze chyba karmel i czekolada, więc latte powinno wyjść smaczne. No i w sumie tutaj jeszcze jakieś dezodoranty, jeszcze jedne jogurtowe żelki i na tym jeszcze jedna pijanka Fizzy Berry, czyli jakieś, nie wiem, orężatkowe. Także takie oto tu zakupy, mnóstwo kawy i takie kuse zakupy w Niemczech robiłam. Oprócz tego czeka jeszcze cała torba ciuchów, które mam z wyprzedaży właśnie z Niemiec i to jest ze sklepu Colosseum, ale myślę, że to już jest na osobny vlog, bo tak jak Wam powiedziałam, chciałabym te vlogi robić troszkę krótsze, a mimo tego wychodzą po 20 minut, więc żegnam się już z Wami. Ja uciekam naprawdę robić już ciasto i te wszystkie zakupy rozpakowywać. Aparat ze mną dzisiaj nie współpracuje, zresztą moje oczy też, także idę ogarniam, co mam ogarnąć i idę spać. A jutro chyba się zobaczymy w kolejnym vlogu już, także zostawcie po sobie jakiś ślad i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!